Yo, yo, widzowie, w dzisiejszym odcinku zagramy sobie takie standardowe, najbardziej standardowe Bedwarsy. Bo ostatnio zobaczyłem sobie na YouTubie, że patrzę sobie i chciałem sobie w końcu pooglądać takie normalne bedy, tak bez żadnych Bedwars, ale patrzę na YouTube'a i nie ma. No po prostu nie ma czegoś takiego na YouTubie, a więc właśnie postanowiłem teraz coś takiego zrobić. No i teraz sobie zagramy dzisiaj takie najzwyczajniejsze bedy będę mówić. A więc co? Zaczynajmy. Pierwsza runda. Mamy 7 graczy. Zaczynamy pierwszą rundę. W ogóle to jest drugi film na moim kanale, więc was zapraszam do subskrybowania oraz do lajkowania mojego kanału. Ponieważ dużo osób nie subskrybuje. A też wiem, że dopiero zacząłem, no to dużo osób mnie też nie ogląda. A więc co? Czekamy. No nie, widzimy się w następnej rundzie. A więc tak, już mamy kolejną naszą rundkę. No nie kolejną, bo to jest nasza pierwsza rundka. Jesteśmy z szarym. Nie wiem, czy może się znamy, może się nie znamy. Chyba byłem z nim jeszcze. Coś do mnie napisał. Niestety ja nie znam angielskiego. Muszę się trochę podszkolić w angielskim, ponieważ no nie znam, a gram na Hypixelu. O dobra, patrzcie, już tam jakiś tryhard leciał speedbridge'em. Tylko na szczęście spadł. Albo i nie na szczęście. Kupujemy sobie tutaj. Tak, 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 tak. Okej. Odłożę to. Nie, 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 nie. Co ja robię, co ja robię, co ja robię, co ja robię? Jeszcze sobie drabinki kupimy. Drabinka. Tutaj, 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 tutaj. Odkładamy. I co? I lecimy. Obudujemy sobie beda tak dosyć mocno. Ale samą wełną. A, dobra, okej, sorry, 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 sorry. Nie wiedziałem, że ty <laughs> będziesz grać na beda. Dobra. Nie, nie. Tam jest sklepik, tam jest sklepik. Okej. Okej. Nie narzekajcie <laughs> tylko, że nie umiem speedbridge'a, ponieważ nie wiem, czy wiecie albo i nie wiecie, ale po prostu nie umiem speedbridge'a. Oczywiście speedbridge'a robię, ale bardzo często się na nim wywalam. I znając mnie, teraz jest film, to pewnie się wywalę.
Dobra. Okej. No dobra, już drugi miał. Ale o, i szary sobie poradził z czerwonym i... Chwila. No. Nie poradził chyba sobie. Tak, nie poradził niestety sobie. Ale polecimy do niego jeszcze raz, bo nie możemy mu dać ani chwilki do zastanowienia się, co by nam zrobić. Okej. I on już tam leci na górę, ucieka. Nie lubię takich graczy. Po co on ucieka, nie? Totalnie. Powinien się z nami bić, moim zdaniem. Dobra, on mnie na szczęście nie widzi, że tutaj jest. Niebiescy mają w ogóle beda? Oni nie mają beda. Dobra. Ej, nie mogę postawić tutaj bloku. Wy, nie mogę postawić bloków. Co ja robię? Co ja robię? Bo ja nie wiem, gdzie ja jestem! No chwila! Gdzie ja jestem, no? Dobra, przynajmniej jednego żółtego zabiłem. Ja nawet nie wiedziałem, czy oni mają łóżko, czy nie. Bo ja bloków tam nie mogłem postawić i takie tam zamieszanie zrobiłem. W ogóle czemu oni się na mnie... Jezus. Czemu oni się na mnie sfokusowali? Może mieli sojusz. W sensie, no tak wyglądali, tak stali, nie bili się. Chociaż chyba żółty zniszczył niebieskim beda. Albo to nie był on. Chodź do niebieskich, niebieskich trzeba wyeliminować. A jak tam ich nie będzie, to przynajmniej będę miał generator. Za gratiska. Okej. W ogóle planuję odcinek, że gram jak Wojan na Bedwarsach. Tak. Planuję odcinek gram jak Wojan na Bedwarsach. No ciekawe, czy wam się to spodoba. No na pewno będę dużo, ale to dużo, dużą miał obudowę łóżka. Czemu mi się ciągle myli? Tak. Tak. Dobra. Ej, on chciał sojusz! Ej, chłop chciał sojusz. Chłop chciał sojusz, po czym mnie wyeliminował fireballem, nie? Ja naprawdę też z nim chciałem sojusz, ja też do niego kucałem wtedy. Naprawdę. Jeny, ciągle myślę, że tam jest. Dobra, tutaj tak. Fireballem do nas? Nie. Kupujemy sobie tak. Dobra, tak może być chyba.
Ja naprawdę nie mam. A nie, dobra, mam. Okay. No czemu znowu tutaj idę? Można tutaj postawić? Nie. Łuki, łuki. Może sobie nożyczki kupię. O, mieczyk. Mieczyk to sobie chętnie też dam do Ender Chesta. I co? On nam zrobił most na diamenty. A z diamentów pewnie będziemy mieć na szmaragdy zaraz. Dobra. No nie, no co ja zrobiłem? Co ja zrobiłem? Ja nie mogę, dobra. Co to w ogóle było? Co to był za fail? A, nie mogę. Dobra, lecimy tam jeszcze raz. Bo nie chcę zostawić tego miejsca. Oj, oj, oj! Czemu tam jest różowy? No weź go bij! Aha. Dobra, to oni niech sobie tam pograją na wesoło. Ja sobie tutaj szybko postawię EQ. No czemu tak się sfokusowali, no? Co to jest? Ej, co to jest, widzowie? Ej, co? No co jest kolejny? Ile tych fireballi? No co jest grane, no? No ja nie mogę, co jest? Co to jest? Nie no, gracze z Hypixela oszalali, nie? Fokus totalny na nas. <laughs> Ja nie mogę. Też jest zabawnie, nie? Ten też ma fireballa z mojej drużyny. Ja w ogóle fireballi nie kupuję. A co dopiero oni? Dobra. Pewnie znowu ten fireball był do nas. Nie wiem, czy w ogóle wy słyszycie dźwięk. Obyście słyszeli. Okej, tutaj tak, tutaj tak, tutaj tak, tutaj tak, tutaj tak, tutaj tak. Jaki fokus. Jaki fokus. Dobra. Ja miałem w ogóle tam pójść. Nie zapomniałem. Po tej akcji, która się tutaj wydarzyła. Gdyby nie ten fail na początku. Bez kitu.
Nie wierzę. No czemu ten szary... Nie wiem, ten szary mnie chciał wyeliminować. Teraz się okaże, że szary chce mnie po prostu wkurzyć. Nieźle. No niech ciebie tam pobije ogień. Dobra. Przez chwilę w ogóle nic nie mówiłem, bo taki skupiony byłem. Okej. No. Hypixel? Okej. Mega dziwne. Tutaj kupujemy i sobie pokupimy więcej wełny, o wiele więcej wełny. I jeszcze na jednego fireballa nastać. Przed chwilą w sumie to mówiłem, że nie kupuję fireballi. Anuluję to, co powiedziałem. Bo czasem mi się zdarzy, ale to czasem, widzowie, czasem. Tylko czasem, naprawdę. Fireball? Dobra. Tutaj kupimy sobie jeszcze... W sumie to już nic, ustawimy bardziej. Siema, siema. Czemu nie strzeliłeś fireballem? Chociaż potem... Ten typek, mój, chyba trochę przesadza. On ma za dużo fireballi. Okej, biali, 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 biali. Nie ma białych, nie ma białych i nie będzie białych, bo ja nie chcę, żeby byli biali. I kupię sobie tak sobie set. No nie, no co? Naprawdę? No nie, no ile on mi HP zadawał? Co jest, no? Jak on mnie na 3 hity ma? Tak totalnie, nie? Totalnie. Chłop diaksowym mieczem ma mnie na 3 hity. Ciekawe, czy się w ogóle opłaca kupować miecz. Znaczy, no, kamienny miecz. Bo ja nigdy, znaczy, nie kamienny, co ja gadam? Diaksowy. Bo zawsze każdy, kto ma diaksowy, mnie wyeliminowuje. Jeżeli można tak powiedzieć.
No nie, no. Chłop. Nie da się. Go się nie da pokonać. Przysięgam. Morskiego się nie da pokonać. Przecież Technoblade by go nie pokonał. Technoblade, rozumiecie to? Technoblade by go nie pokonał. W ogóle napiszcie w komentarzu, z jakiej korzystacie myszki, bo ja korzystam z Roccat Pro. No nie no, co? No nie no, chłop ma jeszcze... Nie, <laughs> chłop ma jeszcze poczki. Morscy? Dobra, morscy to jest totalny wojan, nie? Na ile procent my nie wygramy tej rundy? Na milion. Dobra, jesteśmy sobie na szmaragdach. Okej. Mamy 2, czyli łącznie mamy 5, bo jeszcze w bazie mam. Jezus, ja się tak cykam, kiedy tutaj skaczę. Czemu wszędzie są kamienne miecze na mapie? To mnie tak bardziej zastanawia. Bardzo mnie to zastanawia. Nie wiem, czy mam lecieć w sumie to na morskich. <laughs> Lepiej nie. Dobra, lepiej nie. A on ma gorszego seta ode mnie. Dobra, mamy 5. Mamy 4, a tam mamy 3, więc już mamy na diaksowego seta. Okej, idziemy sobie do zielonych, żeby coś kupić. No nie. Dobra. Stać nas na secik. A to zostawimy sobie na później. Dobra. Ostrość już mamy, a ja nie mogę i teraz też, już też idę tam. Kupimy. Nie. To my nie jesteśmy tacy źli. Teraz tak patrzę. Co by sobie tutaj jeszcze kupić? No jeden diament, nie wiem czemu, ale nie mogę go kupić. Pewnie już go mamy, no. Pewnie, tak. Dobra. Zostałem tylko ja z morskimi. A morscy już mają golemy i tam te inne. Dobra. No nie, no ja się cykam do nich iść. Ja teraz sobie tak chodzę po mapie, ale przecież się do nich nie przyjdę. Dobra, trzeba być odważnym. Mama mówiła i nadal mówi. A! I w ogóle golema tutaj też się spami? Co ja robię?
Dobra, S. No nie, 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 dobra. Dobra, GG widzowie. GG, koniec gry. Niestety, ale przegraliśmy. Więc co, tak zakończymy w sumie ten odcineczek. Myślę, że wam się odcineczek spodobał. Nie było tutaj jakiś zaawansowany montaż albo jakieś cięcia. No bo to miały być po prostu najzwyklejsze bedy. A więc co, tak skończymy właśnie odcinek i pa pa!